Kręcą się pod setki wierzchołkiem, jak gołąbek z gołąbkiem na drzewie.
Są tu pączki, ciasto, mleczko, są owoce, jagodki.
Tak, czuły jestem, silny jestem i rozumny. Zrzucę ciało, tylko jak duch wezmę pióra. Potrzeba mi lotu. Ja tu! Ja przybył! Zosia pasając
Myśl moja.
nazbyt skrzydlata, nigdy na ziemskiej nie spoczęła błoni. Za lekkim zefirkiem goni, za muszką, za kraśnym wiankiem.
Czego potrzebujesz, duszeczko?
Do ziemi! <laughs> Niech choć chwilę poigram z nimi.
Którą mam nad przyrodzeniem, chcę wywrzeć na ludzkie dusze. Czym będzie wieczność świata, gdy on go pochłonie?
Wasz teatr jest wyjątkowy, bowiem obchodzi nie tylko dwudziestą rocznicę założenia, ale także w tym czasie wykazał się bardzo dużym dorobkiem artystycznym. Znacząco przyczynił się do upowszechniania rozwoju kultury w Polsce, także w Europie. Prezentuje utwory klasyki teatralnej oraz spektakle autorskie dla młodych i dorosłych widzów, szczególnie w małych ośrodkach, gdzie dostęp dla tego rodzaju sztuki jest bardzo ograniczony. Za to Was bardzo cenię i w każdej chwili podziwiam. Prezentowany przez teatr repertuar utrwala tradycję i popularyzuje polską kulturę zarówno w kraju, jak i za granicą. Kształtuje poczucie więzi z przeszłością kulturalną Polski oraz Dolnego Śląska.
Też trochę lubicie. A teraz chciałabym zaprosić Państwa do sztygarówki, wszystkich, jak tutaj jesteście, na kawałek tortu, ciasto, kawę, herbatę. Serdecznie wszystkich zapraszam.
Uwaga.
Nie, ale to damy mniejsze. To to damy.